Seidogedon!
Dobra, witajcie na tegorocznej edycji Seidogedonu. Jest to dzięki tutaj organizatorom, znaczy dzięki instruktorom jest to moja druga edycja, więc bardzo się cieszę. Yy, Łącznie tutaj z ekipą instruktorów plus yy, najstarszych tutaj obozowiczów przygotowaliśmy wam bardzo fajną trasę. Przed wami około kilometr sto, kilometr dwieście metrów biegu, różnych przeszkód, czołgania się, różnych zadań, ale nie będę wam zdradzał szczegółów, to wszystko przed wami.
Dziewczyny, jak wrażenia na gorąco zaraz na mecie?
Dramat! Nie! Nigdy więcej!
Trochę fajnie, trochę dramat. Dramat.
<laughs> A co było najtrudniejsze?
Pajęczyna, bo zaczęliśmy ciągle.
Pajęczyna.
Tak?
No i jeszcze błoto, bo mi kazała wrzucić jeszcze bardziej mnie senpai.
O, le... Tymek na świeżo, jak wrażenia?
Bardzo fajnie, aczkolwiek dość dużo błota tam było.
O to chodzi, a co było najtrudniejsze?
Najtrudniejsza była zdecydowanie linka, to nam najwięcej zajęło.
Która?
Ta, której nie można było dotknąć, pod którą było trzeba się...
A, pajęczyna.
Tak, pajęczyna.
Pajęczyna była najtrudniejsza?
Najtrudniejsza.
Okej.
Kaja, jak wrażenia?
Genialnie.
Która przeszkoda najtrudniejsza?
E, najtrudniejsza? E, ciężko stwierdzić, chyba te kółka.
Kółka?
Kółka.
A komu się błotko podobało? Komu? Jesteśmy już po Seidogedonie, tu dyrektor generalny Irek. Jak wrażenia?
No myślę, że wszystko się udało, dzieciaki zadowolone, ale trasa też bardzo wymagająca, zróżnicowana, więc widać było, że przybiegły zmęczone, ale z pełnym uśmiechem na twarzy, więc chyba o to nam chodziło.
Mm. Uh-huh.
Także e, wszystko super. Tak jak mówię, w kilka przeszkód stworzyło jakby trudność.
Mhm.
Wydawało mi się, że akurat to będą prostsze przeszkody, a jednak dla niektórych były trudne. I to jest właśnie piękno tego, tego całego biegu.
Tak jest.
Dla niektórych są pewne rzeczy bardzo proste i zdecydowanie łatwe, dla niektórych jest to nie do przejścia. I to też pokazało tutaj. Niby tylko kilometr, a dla niektórych aż kilometr.
O.
Zakończenie meta, już mogę spokojnie powiedzieć, że bo już wszyscy przebiegli, że była w jeziorze, także jeszcze na koniec trzeba było do tego jeziora wbiec.
Tak jest.
No super, super, ogólnie super.
A co ty na to, że wszyscy potem skandowali więcej błota w następnej edycji? Edycji.
Więcej błota w następnej edycji. To zaczęło się od poprzedniej edycji, bo zastanawialiśmy się też, czy zrobić to błoto, czy nie. W końcu y, mieliśmy taką trasę zaraz przy jeziorze. Y, udało się tą wodę z jeziora po prostu y, tam zrobić taką, taką mini sadzawkę, takie błoto. Y, I to właśnie spotkało się z super y, zadowoleniem ze strony dzieciaków. W tym roku zrobiliśmy to troszkę bardziej sztucznie. Y, wykorzystaliśmy tutaj Wodę, wodę, że tak powiem, naszą, zasób.
No ale robiło robotę, bo dzieciaki mówiły.
Ale było większe, było dłuższe. Nie wiem, jak jeszcze więcej, to Kyoshi następnym razem koparka i będziemy coś myśleć.
I działamy.
Także
Czyli co, na przyszły rok jeszcze bardziej rozbudowujemy temat.
jeszcze więcej błota.
Tak jest.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia. Dzięki.